Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o piwie, ale zdecydowanie więcej na temat mojego podejścia do designu w polskim krafcie, czyli w podejściu do tego, nie co jest w puszkach i butelkach, tylko co jest na nich. Lecimy! Inspiracją do tego filmu było spotkanie się razem z Grzegorzem Chorosteckim z browaru Coypu, z projektu Coypu, ale tak naprawdę z agencji flov na poznańskich targach piwnych. To spotkanie troszkę otwarło mi oczy na to, co się dzieje na tych puszkach, a w zasadzie co tam chłopaki wymyślili. Ale nim o Coypu, o tym, co w puszkach, co na puszkach, to chciałbym Wam w ogóle pokazać jeszcze dwie, dwa inne przykłady, które robią na mnie bardzo duże wrażenie pod kątem tego, co piwowar, co browarnik decyduje się zamieścić jako grafikę na swoich puszkach, butelkach. Bo dla mnie to jest temat ważny, jestem estetą, lubię ładne rzeczy, lubię, kiedy piwo dobrze się prezentuje na półkach w sklepie, lubię to, jak czasami gra słów wygląda, o tym za chwilę. No i po prostu się tym jaram. Ogólnie kondycja designu w polskim krafcie w mojej ocenie wygląda coraz lepiej, ale nie jest ona zbyt wysokich lotów, bo mamy bardzo dużo przykładów moim zdaniem negatywnych, które no po prostu kiepsko i słabo wyglądają na półkach w sklepie, jak się bierze jakąś puszkę, butelkę. Nie będę teraz rzucał nazwami tego, co mi się nie podoba, bo to nie o to chodzi. No to czasami ręce mi opadają. No ale wiadomo, de gustibus non est disputandum, tak? Z, z gustem jest jak z czterema literami, każdy ma swoje, tak to się mówi. Natomiast wydaje mi się, że to, co dzisiaj dla Was wybrałem i to, co Wam pokażę, jest po prostu ładne. E, tak jak mówię, chciałem zacząć od przykładów rzeczy ładnych, nie tylko z browaru Coypu, ale jest też pewien browar, pewien hurtownik, nazywa się Monsters, Janek pozdrawiam. I Janek często w swoich etykietach sięga po rozwiązania z A I. Możemy sobie oczywiście długo dyskutować na temat tego, czy to jest fajne, że A I tworzy grafiki. Możemy tutaj mówić o tym, że odbiera pracę grafikom i kasę. Natomiast prawda jest taka, że to jest i w mojej ocenie tego nie przeskoczymy. Można to też moim zdaniem dobrze wykorzystać. Janek e, robi to bardzo fajnie. Słuchajcie, tę puszkę trzymam już od pewnego czasu i to jest ten moment, który, w którym ja Wam ją pokazuję. Proszę bardzo. Zobaczcie, jaka to jest piękna i fantastyczna etykieta.
No, Dark London Street prezentuje się dla mnie rewelacyjnie, zjawiskowo, jest po prostu cudowna, jest piękna. Co ważne, co ważne, nie umiem ostrzyć tym aparatem, denerwuję. Co ważne, samo piwo Double Export India Porter było przegenialne. To jest kooperacja Monstersów i Piwnej Stopy. Pozdrawiam Stefana i ekipę. Ale wracając, no generalnie pięknie, pięknie wygenerowana etykieta, pięknie się prezentuje i świetnie koresponduje z nazwą Dark London Street. Dobrze. To pierwszy przykład, genialny, który, który fajnie, fajnie działa. A ja sobie jeszcze jedną rzecz sprawdzę, słuchajcie, bo mam dla Was kolejny przykład. Tutaj trzymam kolejną puszkę. Kolejną puszkę. A nie sprawdziłem sobie tego od razu. Ale dobra, nie w tym, nie w tym rzecz, nie o to chodzi. Tutaj z kolei na tej, ta etykieta mnie totalnie rozmontowała i zniszczyła. Bo nie dość, że sama grafika jest przepiękna, to jeszcze browar Cztery Ściany genialnie łączy na swoich puszkach nazwę piwa z tym, co jest na etykiecie. Zobaczcie. To jest majstersztyk, moim zdaniem, nie jedyny w, w czterech ścianach. Piwo nazywa się Moment i mamy trzy fazy dmuchawca, który traci, traci swoje nasiona i co trwa, jak się łatwo domyślić, moment. Pięknie graficznie ujęte, pięknie koresponduje to z nazwą i po prostu rozwala mi głowę to, w jaki sposób to zostało zrobione, przedstawione, pokazane. No ale tak jak mówię, cztery ściany w ogóle e, piękne etykiety mają. Na przykład przypomina mi się piwo, e, które nazywa się Pokój, nawiązujący do tego, co dzieje się na Ukrainie, do wojny e, na Ukrainie, w Ukrainie. No i też to tam było pięknie, pięknie ogarnięte i namalowane. No i dużo takich fajnych przykładów mógłbym wymieniać. Tak na szybko do głowy przychodzi mi jeszcze Brokreacja, która odpaliła projekt Call to Create, gdzie naprawdę bardzo fajne etykiety powstają. Artyści zgłaszają się do Brokreacji, ich prace zdobią puszki tejże serii piw z Brokreacji. Genialna sprawa, piękne etykiety. Postaram się też w obrazkach kilka Wam tutaj w tym filmie pokazać. Ale to, co, to, co robi Coypu, to jest no, najwyższy poziom designu tego, co się dzieje w, w piwie. Mam, dostałem od nich cztery piwa i strasznie się jaram. Ja, oczywiście jedno sobie będziemy degustować, w sensie ja będę degustował, ale zacznę Wam od tego, co mnie rozwaliło i co mnie zniszczyło. To jest piwo... Aha, i Coypu to jest nie tylko Grzesiu Chorostecki i flov Creative, to jest także Marcel Browarny z browaru Browarny. Piwa są warzone w Nepomucenie, więc o, o ich jakość, jako, jakoś jestem spokojny. No i dobrze, słuchajcie. Co my tutaj mamy? Zobaczcie. Jest taka puszka. Ona wygląda w ten sposób. Tak? Nie? Tam są jakieś, jest jakieś okienko, fajnie. Ładnie to wygląda, pięknie się prezentuje, ale oni wchodzą na level wyżej. Słuchajcie, tutaj jest taka informacja, proszę bardzo, że można to odkleić. Pozwólcie, że to zrobię bez wyostrzenia. I odklejacie sobie. Odklejacie. To można sobie podarować. I ja już Wam pokazuję, co tutaj się odwala. To jest dla mnie kosmos. Poczekajcie, spróbujemy tak, żeby to naprawdę ładnie, ładnie pokazać. Zobaczcie to puszko. To, no to jest mistrzostwo świata, słuchajcie. Zobaczcie na to, jaka tu jest szczegółowość na tym obrazku. Ile pracy kosztowało grafika przygotowanie tej etykiety, tej pracy. To jest, no, moi drodzy, moim zdaniem naprawdę bardzo, bardzo wysoki poziom designu na produkcie spożywczym. Na produkcie spożywczym. Ja jestem poskładany. To piwo to jest w ogóle Phantasm Hazy Double I P A. A co mi się tutaj od Janie Pawła przykleja mi się to do lampy, lampa się przewraca. Bo tu ładnie trzeba świecić. No, ym, Hazy, y, <laughs> Phantasm Hazy Double I P A, piwo się nazywa Nonsense. Ja już miałem okazję pić. Jest naprawdę przegenialne, przefantastyczne. Ale dobrze, pojedźmy sobie dalej, nie? Co tutaj się dzieje? Proszę bardzo. Kolejna puszeczka z Coypu. Znowu mamy piękne okienka i cyk. Tu mamy B A E, B A, no nie, nie wiem jak się to wymawia niestety. B A E, B A E, B A E, B A E. I to jest Phantasm New Zealand Pils. Phantasm New Zealand Pils.
I już do Państwa wracam z prezentacją tego, co na tej etykiecie jest. Tutaj już może takiej szczegółowości, słuchajcie, nie ma, ale te chomiki, które tutaj są w bardzo mnogiej liczbie, no zobaczcie, no kolejny przykład tego, co można odwalić na puszce z piwem i jak to się pięknie prezentuje. Proszę bardzo. Do tej małej sobie przejdziemy za chwilę. Następna puszka. Ja wam to wszystko będę pokazywał, bo to jest moim zdaniem po prostu warte tego, żeby na to spojrzeć. Jeżeli słuchacie tylko, no to polecam naprawdę włączyć sobie obraz i zobaczyć. Tu mamy fetisza. Phantasm Lychee Sour I P A. Phantasm Lychee Sour I P A. Proszę bardzo. Lecimy od, od, od brzegu etykiety. Zobaczcie. Kolejna przeciekawa grafika. Znowu piękny poziom szczegółowości na tej grafice. E, bardzo, bardzo odjechana rzecz. No, ja jestem, ja jestem w szoku. Ja jestem po prostu w szoku, jak to się prezentuje. Proszę bardzo. Tu kolejne piwo. Tak, tak się prezentuje, proszę bardzo. Paradox Sub-Zero West Coast D I P A. I tą będziemy dzisiaj próbować, moi drodzy, właśnie. A co pod spodem? A pod spodem takie rzeczy. Proszę bardzo. To jest jakaś chyba twarz, jak teraz widzicie. Tu jest nos. O, chodź, nos? Nos. Proszę bardzo. Sub-Zero. No i Imperialny Stout, Cocoa and Coffee, Coffee Imperial Stout, Dark Beer, no nie, to się tak nazywa. Nazywa się Ore Ore chyba, tak? Tak powinno się to mówić. Proszę bardzo. Szanowni Państwo. Wyrywamy i co pod spodem? Co pod spodem? Pod spodem kasa, hajs. Proszę. Zobaczcie. Mieliśmy totalnie inny obraz na etykiecie, a pod spodem The United States of Oreo Oreos. Proszę bardzo. Ja jestem tym po prostu poskładany. Naprawdę najwyższy poziom designu, przeciekawy. Każda puszka jest tak ciekawa, skrywa zupełnie coś innego. Aż chce się po to, po to sięgać i sprawdzać, co oni tam odwalą na tych etykietach. Mistrz świata, mistrz świata. Dobrze, my mieliśmy próbować Sub-Zero. Czekajcie, gdzieś ja mam tego Sub-Zero. To było to? Posklejałem? Nie, to było nie to.
Fetish to też nie było to. No, to było to. Tak, Paradox. Sub-Zero West Coast I P A. osiemnaście stopni Plato, osiem procent alkoholu. Eee, chmiele, bo to nas najbardziej interesuje, przynajmniej mnie. Chinook Simcoe, Cryo Citra, Nelson, eee, Sauvignon Sub-Zero na U S zero pięć. No, to sprawdźmy formę. Sprawdźmy formę. Tak jak powiedziałem, ja miałem okazję pić tego klienta, czyli Nonsensa i był świetny. No a teraz spróbujemy sobie Paradoksa. Eee, tak jak mówię, ja o formę piwa jakoś jestem spokojny. Wspomniałem, że jest ważone to piwo w, w Nepo. Także fajnie, jest w Nepo. Przez Marcela. On prezentuje się bardzo ładnie. Są cytrusy, jest winogrono. Bardzo ładnie pachnie. Nie jest super turbo intensywnie, ale bardzo przyjemnie. To jest właśnie w stylu West Coasta. West Coasta nigdy nie będą tak pięknie pachnieć jak e, suto nachmielone Hazy I P Y. Ale tu jest przegenialnie. Jest grapefruit, są owoce tropikalne. Czuć tego Nelsona właśnie pod postacią takich białych owoców, troszkę winogron. Super. A, nie ma alkoholu, no przypominam, tam osiem procent było, tak? O ile dobrze kojarzę, aż sobie podniosę. Tak, osiem procent, osiemnaście plat. Nie czuć alkoholu, nie czuć w smaku, jest wytrawne, goryczkowe. Pięknie chmielone. No wspaniałe piwo, słuchajcie. Krótko i na temat. I to jest to. Połączenie genialnego designu, genialnej formy, wybicie się naprawdę na wyżyny i po prostu pokazanie, że można. Nie dość, że zrobić świetne piwo, to jeszcze pięknie je opakować i zrobić tego, z tego, nie boję się tego słowa użyć, po prostu dzieła sztuki. Bo te puszki to moim zdaniem naprawdę każda z nich, każdy oddzielnie to jest e, ogromny, ogromny szacun e, dla, dla, dla flov za, za to, co, co zrobili. Także szanowni, jak gdzieś znajdziecie Coypu, to sięgajcie. Pojawią się na strefie debiutów na warszawskim Festiwalu Piwa, więc będziecie mogli z ekipą porozmawiać na ten temat. A ja chylę czoła, a ja chylę czoła, bo to jest naprawdę piękna rzecz, fantastyczna. Także teraz się po prostu, drodzy, oprę, będę sobie kręcił, będę sobie niuchał, będę się cieszył dobrym piwem i sobie zerkał na te piękne etykiety.
A, i jestem ciekaw, co sądzicie w ogóle o tym materiale. Przyszedł mi do głowy, żeby troszkę o tym designie pogadać i jeżeli jesteście zainteresowani, żeby częściej pojawiły się na przykład jakiś przegląd etykiet, które mi się podoba, podobają i, i, i mnie raczą, to dajcie znać. Będziemy, będziemy, będę robił tego więcej, bo mam naprawdę dużą przyjemność z tego, że mogę z pięknymi rzeczami obcować to jeszcze przy dobrym piwie. A tymczasem wasze zdrowie. Do następnego razu. Cześć.